Witam Was bardzo serdecznie. I na początku mojego nagrania, jak zwykle, będę Was prosił o, o, o wszelkie e, przejawy aktywności z Waszej strony, więc proszę o e, subki, lajki i komentarze również są bardzo, bardzo mile widziane. E, Dziś chciałbym e, się odnieść do e, artykułu w internecie, który e, bardzo mnie poruszył i chciałbym po prostu e, chciałbym wam e, o, o, o tym opowiedzieć, co ja, co ja myślę na temat e, na, na, właśnie na temat, e, który został poruszony w tym artykule. E, A artykuł ma tytuł Rosyjski atak na Czernichów, są zabici i ranni. E, I na początku artykułu mamy tak. Na początku artykułu jest tak. Co najmniej jedenaście osób zginęło, a dwadzieścia dwa zostały ranne w wyniku rosyjskiego ataku rakietowego na Czernichów na północy Ukrainy przeprowadzonego w środę w godzinach porannych. Liczba ofiar może wzrosnąć, poinformował szef ukraińskiego M S W Ihor Kłymenko. Głos w sprawie ataku zabrał prezydent Ukrainy Władimir Zełenski. No i słuchajcie, no yy, z mojej strony wygląda to w ten sposób, że po prostu yy, no nie, nie ma wytłumaczenia dla, dla tego, co, co się dzieje, dla wszelkich działań wojennych nie ma, nie ma żadnego wytłumaczenia. Tu mi przychodzi na myśl, na pewno słyszeliście o e, słynnym wywiadzie jakiegoś e, amerykańskiego e, reportera z samym, e, samym Putinem, którego, który to się odbył, ten, ten wywiad w Moskwie.
Nie, nie oglądałem całego tego wywiadu, może jakieś tylko fragmenty. Natomiast no, cokolwiek by Putin nie powiedział, no to, to, to jest i tak niedopuszczalne, aby po prostu ludzie ginęli. I, i wojna nie ma wytłumaczenia i zawsze jest bezsensowna, choćby nawet nie wiadomo jakie miała, nawet nie wiadomo jakie miała yy, powody, jakie by miała przyczyny, yy, to i tak po prostu jest to niewybaczalne. Więc no, ten artykuł bardzo mnie też zasmucił, bo e, cały ten konflikt, konflikt między Rosją a Ukrainą też spowodował destabilizację nie tylko Europy i Ameryki Północnej, ale i całego świata, bo, bo mamy skutki gospodarcze tego konfliktu mają swoje, mają swoje mm, przyczyny i mają swoje konsekwencje na całym świecie. Także cała gospodarka światowa została zdestabilizowana przez, przez ten konflikt. I teraz no, tutaj nie ma, nie ma żadnego wytłumaczenia dla, dla yy, rozwiązywania konfliktów przez zbrojn, w formie zbrojnej, bo giną po prostu ludzie, zarówno po stronie rosyjskiej, jak i po stronie ukraińskiej. Więc po prostu no, no, tak czy siak jest to, jest to sprawa zupełnie niewybaczalna. No i, no i w, w tej, w tej krótkiej, w tym krótkim moim nagraniu chciałem się właśnie odnieść do, do tego, co, co jest w tym artykule. E, oczywiście link do artykułu za, zamieszczę w opisie tego filmu. E, w, no, również jak, jak zawsze będę, będę Was zachęcał do tego, aby, aby sub, aby wejść na, do mojego sklepu internetowego i zakupić i wypróbować produkty. Z mojej strony ja mogę powiedzieć, że są e, fantastycznej, e, fan, są, są to e, produkty fantastyczne, bardzo dobrej jakości, tylko i wyłącznie na, naturalne, także tutaj nie ma, ja ich sam używam, także nie ma, nie ma, i mogę powiedzieć, że są e, na, naprawdę bardzo do, dobre. E, no i, i co? I zachęcam Was do, do tego, aby zobaczyć e, mój sklep. E, no i mój, mój można, można polecać też ten sklep innym osobom, nawet w, które się posługują innym językiem, bo w prawym górnym rogu strony jest możliwość zmiany języka, więc w kilkunastu językach można, można również ten mój sklep odwiedzać i zapoznawać się z różnymi produktami w różnych językach. No i co ja mogę wam powiedzieć? Bardzo, bardzo wam wszystkim dziękuję za, za wszelkie, za wszelką dotychczasową waszą aktywność, a i e, zapraszam do, do, do kolejnych filmów, które pojawią się na moim kanale. No i dzisiaj na tyle. Ten konflikt między Rosją a Ukrainą jest, jest, jest tragiczny i po prostu nie ma, nie, nie ma wytłumaczenia na, na to, co się tam, co się tam po prostu dzieje. No dobrze, to na dzisiaj wszystko. No i jutro też postaram się coś nagrać, zobaczymy. Także dziękuję bardzo, dziękuję wam bardzo i, i do, do zobaczenia. Pa, pa.